Witam serdecznie, z tej strony Andrzej Stanisław Quebec dziewięć Maria Ewa Ewa. A w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, zademonstrować, jak z poziomu ręki, bez użycia kabla do programowania, zaprogramować częstotliwość do pamięci. Tak, aby można dowolną częstotliwość wpisać do pamięci urządzenia. Też nadmienię, że robię to na radiotelefonie, który ma wgrane oprogramowanie Examer zero dwadzieścia dwa. Abyśmy mogli wpisać częstotliwość do pamięci, no przede wszystkim musimy uruchomić urządzenie i kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, to musimy przejść w tryb V F O. Abyśmy mogli przejść, przejść w tryb V F O, przyciskamy przycisk F, przyciskamy przycisk numer trzy i urządzenie w tym momencie jest w trybie V F O. I kolejną czynnością, jaką musimy wykonać, aby dodać częstotliwość do pamięci, wybieramy częstotliwość, którą chcemy dodać do pamięci. Ja na przykład tutaj wybiorę częstotliwość sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt. Wybrałem już częstotliwość, która mnie interesuje. I kolejną czynnością, jaką muszę wykonać, wchodzę w tryb menu przyciskiem M i strzałkami wybieram opcję dodawania pamięci. I tu mamy taką funkcję. Oznaczenie menu to jest szesnaście przecinek sześćdziesiąt, szesnaście kropka sześćdziesiąt. Funkcja nazywa się C H Save. Jak jesteśmy już przy tej funkcji, przyciskamy przycisk M i strzałkami wybieramy, pod którą komórkę pamięci ma być zapisana częstotliwość, którą chcemy. Przyciskamy przycisk M i wybieramy strzałkami numer pamięci. Ja wybieram tutaj sobie pamięć numer dwa. Wybrałem C H zero dwa i kolejną czynnością, jaką wykonujemy, przyciskamy przycisk M, czyli potwierdzamy to. Urządzenie pyta, czy jesteśmy tego pewni. Przyciskamy jeszcze raz klawisz M I częstotliwość sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt została zapisana do pamięci. Wychodzimy z menu i tutaj na przykład wpiszemy sobie dla sprawdzenia częstotliwość na przykład sto czterdzieści pięć trzysta. To jest częstotliwość w trybie F A E W O. Przechodzimy w tryb pamięci, przycisk F, przycisk numer trzy i jesteśmy w trybie pamięci i sprawdza, sprawdzamy strzałką, a jest tutaj już sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt pod komórką numer dwa, pamięć numer dwa. Pod pamięcią numer dwa miałem sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia pięć, a pod dwójką mam sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt. I dokładnie tutaj mamy M jeden, M dwa, oznaczenie pamięci. I kolejną częstotliwość, jeżeli chcecie sobie jakąś tutaj, e, wbić, czyli powtarzamy czynność, wchodzimy do F A E W O, wbijamy częstotliwość z urządzenia taka, jaka nas interesuje. Przechodzimy do menu przyciskiem M, wymie-, wybieramy szesnaście przecinek sześćdziesiąt, czyli funkcję C H Save, potwierdzamy M, wybieramy numer pamięci, teraz sobie przypiszemy do komórki numer trzy, potwierdzamy klawiszem M, urządzenie pyta, czy tak, jeszcze raz potwierdzamy i częstotliwość sto czterdzieści pięć czterysta została przypisana do komórki pamięci numer trzy. Wychodzimy z menu, przechodzimy do pamięci, czyli przyciskamy przycisk F oraz przycisk trzy i urządzenie mamy w trybie pamięci i mamy tutaj pod M trzy, czyli pod pamięcią numer trzy, częstotliwość sto czterdzieści pięć czterysta. Sprawdźmy sobie. Tak, pierwszą komórkę mieliśmy sto czterdzieści pięć trzysta dwadzieścia pięć, druga sto czterdzieści pięć pięćset pięćdziesiąt i trzecia sto czterdzieści pięć czterysta. I tak kolejno możemy sobie dodawać z ręki częstotliwość do pamięci. To chyba tyle. Jeżeli materiał był pomocny, zostaw łapkę w górę. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do subskrypcji kanału, a tymczasem dziękuję za poświęcony czas. Pozdrawiam i do następnego zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.